Okej, hej, cześć, witajcie, tutaj ja Maciek, a to jest kolejny odcinek mojego Zagrajmy z gry Dishonored. Pierwszy odcinek, wiadomo, taki wstęp, wyszliśmy z więzienia i w ogóle, o, możemy sobie nawet wrócić, ale nie, wracać nie mamy zamiaru, tylko idziemy oczywiście dalej. Pogram sobie jeszcze tak może z 20 minut i tą wieczorną sesję sobie kończę.
You don't care about a few guards.
Shut up. Look at this stuff. Somebody's been down here.
Bottle Street gang, maybe. Watch for booby traps. Could be some down here by the look of it.
Aha, okej, tędy nie wejdziemy, no to wiadomo, tylko się rozejrzeć, czy coś jest i włazimy na górę. A nie, jest list. Corvo, jeśli to czytasz, to znaczy, że nasz plan zadziałał i uciekłeś z Coldridge. Jeden z naszych kontaktów ukrył dla ciebie broń gdzieś głębiej w kanałach. Weź sprzęt i znajdź Samuela. Tam, gdzie te tunele uchodzą do rzeki. On zaprowadzi cię do nas, przyjaciel, którego wkrótce spotkasz. Może to nawet będzie sam Samuel.
Kids like you, you never saw what he was like. I saw him fight 3 to 1 in the practice yard. He's a whirlwind.
No właśnie, spójrzcie, efekt co do szczurów. To będzie później nasza moc specjalna, ale powiem wam, no to jest straszne. Boże. Już zjedzeni, widzicie te mięśnie? Pięknie po prostu. Wspaniały widok. Nie, dobra, idziemy dalej. Nie, o tak, krew. I widzicie, już się ten rozprawili z nim. Z nimi, Boże. Te szczury chyba nie będą chciały się za mnie zabrać, co nie? Uznajmy, że nie. Coś tu jest? Nie. Wiecie, you cannot kill the rat plague. No racja, racja. Nie możesz zabić plagi szczurów. No i właśnie dlatego będę musiał się wodą udać, bo te szczury sobie tutaj biegają. I no to nie jest fajne.
Nie, bo patrzcie, słuchajcie, pojedynczy szczur nic nam nie zrobi. Co tam ktoś robi? Idź. Płyń, płyń w przestworza. Pojedynczy szczur nic nam nie zrobi, ale już cała ich plaga, no to... Znaczy ta chmara, no to już jest dla nas sporym zagrożeniem. Coś tutaj jest. O, patrzcie, patrzcie. Puszka pasztetu, puszka pasztetu, puszka pasztetu. I wszystko razy 3. No, bogactwo. O, nie, nie, tutaj nic nie ma. Ja tutaj się tak wszędzie rozglądam, bo wiecie, w grach tego typu zbieranie tych rzeczy na samym początku jest zawsze najważniejsze, a później to już będę sobie tak, o Boże, później będę sobie wybierał i w ogóle, i będzie fajnie. What the fuck?
Supposed to load the bodies into carts headed to the flooded district?
Yeah, but screw that. That's too far. I don't want to catch the plague, do you?
No. Doesn't the elixir prevent it?
Maybe. Either way, let's just dump them down there.
Aha, zajebiście. Może mi powiecie, jak ja mam się tam przedostać, rozumiem chyba tędy, bo biegasz sobie ta plaga szczurów. Oczywiście mnie nie dorwą. W ogóle fuck you, you son of a bitches. No i żyję. Co ja teraz muszę zrobić? Muszę podnieść to. Czujecie ten smrodek? Noż co za motherfuckery. No ja nie wierzę. A co będzie, jeżeli je zabiję? Dużo to mi nie da w sumie.
Nie no, beka, już taka ten, tragiczna muzyczka. A macie tutaj. A to idę szybko otworzyć. No już naraz, pieprzam stąd.
Attention, Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily
Powiem wam, te komunikaty, które występują co chwilę, nadają znowu takiego klimatu. Ja tutaj cały czas będę gadał o klimacie, że tak się nim jaram i w ogóle. Ale powiem wam, naprawdę ta gra mi się tak spodobało. O, pieczony szczur. Przekąszę sobie. Bo, no, uwierzcie mi, jest jednak o czym gadać, jeżeli chodzi o tę grę. No co jeszcze? A, tutaj mam wejść. Okej. Shit. Trololololololololo, wspinam się, wspinam, jest śmiesznie. Nikogo nie ma, skaczę sobie, oh yeah. Jestem panem życia. O, a tutaj jest jakaś pułapka. Ej, ludzie, przeżyłem. Jaka beka. Bełt zapalający, okej. Leki, o ładnie, ładnie, ładnie. Pusta butelka. Ups. To chyba będzie ten, służyło, żeby kogoś rozproszyć. For rent. No, no. A przejdziemy sobie najpierw tutaj. O, proszę, moneta. O, coś jeszcze? O, puszka pasztetu wieloryba. Jak ja lubię pasztet. Oczywiście nie, że dziewczyny czy coś, tylko ten. Boże Maciek, to było takie suche. Nie, po prostu jesteś mistrzem żartów. No się uśmiałem, że ja pierniczę. No, beka w chuj. Może siedzę przed monitorem, gadam do samego siebie. Jestem trochę chory. No chory w sumie, ten, nie wiem, czy przychodzi mi, czy nie. O, fajnie, ten mam list. I tutaj są znowu zwłoki, które ograbię. O, dobrze. I czy tutaj znowu coś mamy? Uwaga, esencja szaleju. Esencja szaleju. Monety. Coś. Zwłoki. Świeczki.
Świetnie, zwłoki, zwłoki, muchy. No po prostu bosko. Pusta butelka. Pieprzyć pustą butelkę, a masz. W anusa. Witaj, Corvo, czy powinienem rzec Lordzie Protektorze, jak byłeś znany, zanim ten tytuł został ci niesłusznie odebrany? Jesteśmy sługami cesarstwa i prawdziwej cesarzowej, grupą lojalistów, którzy bardzo chcą się z tobą spotkać. Weź tę broń, zbudowaną dla ciebie z najlepszych materiałów na wyspach i spotkaj się z naszym człowiekiem, Samuelem, w pobliżu miejsca, gdzie tunele uchodzą do rzeki w Wrenhaven. Śpiesz się i powodzenia. Mamy ten sam cel. I ja, ale super wyposażenie, ale ciuszków wziąć niestety nie mogę. No i mamy wyposażenie godne naszego bohatera. Pewnie będziemy mogli chyba z czasem upgrade'ować, nie wiem sam. Czy musimy coś... Celu zmiany otrzymanego przedmiotu naciśnij i przytrzymaj. Aha, tak to działa. No to bardzo fajnie, ale ja sobie póki co to ja sobie wezmę to na bełty. Może, cóż ze mnie za idiota. You idiot, stop it. Aha. Dobra, idziemy dalej. Bo w ogóle jak ten Coś tu jest. Ała! Mogłem to wcześniej zauważyć. Ale okej, nie uszkodziło mnie. Będzie dobrze. Puszka węgorzy w galarecie. No to jestem pod wrażeniem. Safe. Otwórz, szyfr. Nie pamiętam, jaki jest szyfr do tego i nie mam zamiaru go otwierać. Najpierw sobie zobaczę tutaj. Uwaga, ograbiamy. Dobrze. Coś tam jeszcze jest? Nie. Na wypadek, gdybyś był za głupi, by to zapamiętać, zajrzyj do swojej whisky, by znaleźć odpowiedź. Whisky, łapiesz? Jeśli chcesz swoją działkę, rozgryziesz to. Jeśli nie, wrócę po nią w następnym miesiącu. Whisky? Ja jestem chyba za głupi. A. 451.
Powiem wam, ciekawa rzecz. O, uwaga, uwaga. Oho, ho, nice. Szkatułka morejów. 50 monet, no to szalejemy, ludzie. Ale nie powiem, ej, sprytne, sprytne. Haha, fuck the police. Fuck the police. What the fuck? Fuck the police. And fuck the police. Dobra, jeszcze jedna butelka kontrolna. Okej, zbiła się. I jeszcze jedna butelka kontrolna. Też się stukła. To nie wiem, tamte były jakoś specjalnie wytrzymałe. No dobra, no to idziemy dalej, co nie? <laughs> O, samochodzik.
You won't get past me, sir.
Do you know who we're hunting here? Don't try to take him out alone.
But what if no one from the squad is around?
Then try to make a lot of noise when you die. Knock something over if you can.
Bastard. Smells like...
A coś tu jeszcze jest? Chyba nie. U. <laughs> Sorry, no musiałem.
Can't stay hidden forever.
Wiem.
I know you're here.
Jeszcze nie wiesz, że tu jestem.
I'll find you, you hagfish. You won't stay hidden for long.
Chciałem zaprezentować, sorry. Szczury, szczury, lubię jeść szczury. Dobra, spokojnie. Aż tak ze mną jeszcze nie halo, to ten nie jest. Boże, jak tu głęboko. Ja tu nie zostaję w ogóle, to są ścieki, fuj. Ale no, sorry, prawdziwy mężczyzna wszystko zniesie. No właśnie, prawdziwy mężczyzna. Shit. <laughs> No dobra. Co dalej, co dalej? Orzesz ty stary.
Huh? What the void was that? Be a joke.
Keep your eyes peeled. What?
He's here!
You're gonna bleed. Keep your eyes open. Could be bad.
All down already.
Nie ma tego dobrego, stary, sorry. No, ciekawie, ciekawie. W ogóle... A, R, użycie apteczki, okej. Teraz zobaczyliście, jak to wygląda z bełtami. Kusza, strzałka usypiająca. No, trochę tych strzałek mam. No bo będę musiał się co chwilę w nie wyposażać, co nie? Coś tu jeszcze mamy? Chyba nie. Dobra, nie ma szczurów do jedzenia. No trudno. Fuck. Fuck the police. <laughs> No sorry, bawi mnie to. A was nie? No to trudno. O, apteczka. O, esencja szaleju. <laughs> Cholera. No dobra. From the eyes. Boże. Krew z oczu. Nie rozumiem, o co chodzi, ale może coś związanego z tą zarazą? Nie wiem.
Attention, Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair Empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody. Several brave officers of the state are dead.
Ja pierdzielę, tyle zwłok.
He is to be captured at any cost.
Powiem wam, w tej grze to zostało tak momentami przedstawione brutalnie nawet. No sorry, ale no takie... To się rusza? Nie. Takie zwłoki no w mieście, ale no okej, to jest niby ten XIX wiek. Ale no... Przedstawione jest to bardzo ciekawie. W ogóle ile ja nagrywam? Zaraz sprawdzę. 17 minut. Zbliża się do 18 już w sumie.
Over here. Quickly. I'm Samuel, and I work for some good people who want very much to meet you. Well, they said you'd come out here. I could still hardly believe it. I'll take you to meet them. Just down the river from here.
Zaczekaj, tutaj potrzebuję jeszcze chwili. Nie, no dobra, już pójdę od razu. Co nie? Albo wiecie co, może zaczekajmy.
Look around if you need. I'll be here. Just don't take too long.
Wiecie co, zastanawiam się, co teraz robić, bo najchętniej to ja bym skończył ten odcinek, bo gadałem ostatnio z kumplem i właśnie poradził mi on, żeby nie robić... Wow, wy widzicie to? Wieloryb. <laughs> Jaki czad. Tego wcześniej nigdy nie widziałem, ale okej. Słuchajcie, no ta gra ma swój klimat. Ja będę chyba kończył teraz tę sesję. Zakończę ją tutaj. Myślę, że sobie nawet grę zapiszę, jeżeli mogę. Jest, zapisz grę, pięknie. I po prostu no, wznowię to też później. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, no to nie wiem, subskrybujcie, <laughs> co tam jeszcze, no zostawcie chociaż łapkę w dół czy coś. Bo słuchajcie, no to jest dla mnie wsparcie. Ja to robię przede wszystkim, no wiem, że mało, mało kto to ogląda, ale no robię to dla siebie. Chcę przejść różne gry, nagrywając je jednocześnie, bo jednak, no dla mnie jest takie to trochę spełnianie takiego hobby. Nikłe, ale co tam. No dobra, słuchajcie, mi pozostaje się z wami pożegnać, więc tutaj ładnie na wieloryba. Więc trzymajcie się, narka!